Okej, udało mi się przycisnąć przez te drzwi. Co prawda one malutkie są. I tak wygląda schron w środku. A całkiem spory jest nawet, trzeba przyznać. Jakiś stół się jeszcze ostał. Tak to wygląda, ciekawie. O, to chyba drzwiczki były. Te, które w środku zaczepione. Teraz widać, jakie malutkie wejście jest. Tutaj bardzo możliwe, że jakiś agregat stał. Tak zazwyczaj jest to stawiane wszystko. O, i tutaj mamy wejście od zewnątrz. Co prawda ono jest strasznie wysoko. Jest drabinka, ale później trzeba przeskoczyć na drugą. W samym osiedlu tutaj nie było chyba za wiele takich schronów. Ten jest jedyny przynajmniej, o jakim ja wiem. No niestety po resztę będę musiał iść szukać w pobliżu tutaj do lasu. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć. Także zobaczymy.